Witajcie, kochani prawi. Gubernator Nowego Jorku Andrew Cuomo jeszcze niedawno w mainstreamowych mediach odgrywał rolę świeckiego świętego. Stawiano go na piedestale i przedstawiano jako wzór do naśladowania w walce z pandemią. Teraz ma coraz poważniejsze polityczne kłopoty. Co ciekawe, choć jego zaniedbania sięgają marca dwa tysiące dwudziestego roku, opinia publiczna w Stanach Zjednoczonych dowiedziała się o nich dopiero niedawno. Nieprzypadkowo już po tym, gdy Joe Biden rozsiadł się bezpiecznie w Białym Domu. O tym wszystkim dzisiaj, a to są Kroniki Szalonej Ameryki. No więc witajcie serdecznie, trochę mnie nie było, ale czasem człowiek, żeby mówić mądre rzeczy, musi też czytać mądre rzeczy i czasem muszę sobie zrobić przerwę. Mam nadzieję, że bardzo nie tęskniliście. Teraz pewnie częstotliwość filmików znowu się zwiększy, bo w niedzielę, czyli właściwie wczoraj, jeżeli oglądacie ten film w poniedziałek, Donald Trump wygłosił ważne przemówienie. Myślę, że we wtorek pojawi się na ten temat film, ale dzisiaj zajmujemy się postacią Andrew Cuomo. Możecie sobie zadać pytanie, po co w ogóle rozmawiamy o amerykańskim samorządowcu? Nie zajmujemy się tym dlatego, że Andrew Cuomo był ważnym politykiem, tylko dlatego, ale też dlatego, że jego sprawa pokazuje pewien mechanizm i pokazuje też pewien mechanizm, który jest interesujący z punktu widzenia, jak analizujemy, czym był fenomen Trumpa, paradoksalnie, bo to pokazuje, w jaki sposób ta, ten związek mediów z Partią Demokratyczną i generalnie z liberalno-lewicowymi politykami jest toksyczny. W jaki sposób można wykreować kogoś na wielkiego bohatera, tak naprawdę nie wypełniając tej postaci żadną konkretną treścią, a z kolei Donalda Trumpa przedstawić jako najgorszego na świecie antybohatera, też nie wypełniając w istocie żadnymi konkretnymi zarzutami pod jego adresem. Dobrze, Andrew Cuomo, jeżeli nie wiecie, to jest postać dosyć popularna w Stanach Zjednoczonych, gubernator stanu Nowy Jork, nie burmistrz miasta Nowy Jork, brat jednego z najpopularniejszych ankorów czy prezenterów C N N, Chrisa Cuomo. Podczas pandemii on właściwie codziennie był na antenie wszystkich stacji telewizyjnych i przedstawiał swoje takie briefingi na temat koronawirusa. Dobrze, zacznijmy jednak od końca, czyli od tego, na czym polegają obecne problemy tej politycznej gwiazdy na firmamencie demokratów. Zaczęło się od tego, że dwudziestego piątego marca dwa tysiące dwudziestego roku, czyli no jak, jakkolwiek na to nie patrzeć, gdzieś w początkach pandemii koronawirusa, gubernator Andrew Cuomo wydaje rozporządzenie wykonawcze, w ramach którego pacjenci z kowidem, którzy są wypisywani ze szpitala, czyli już są po tym najcięższym okresie, ale dalej mają wirusa, dalej mogą zarażać, mają być z powrotem przyjmowani, jeżeli wcześniej w nich byli, do domów opieki dla osób starszych. Wtedy media tego tak mocno nie zauważają, ale w części mediów pojawiają się artykuły o tym, że operatorzy tych domów opieki zwracają uwagę, że no te osoby starsze są jednak w grupie ryzyka i być może nie jest to najmądrzejsze, żeby jeszcze ludzi, którzy potencjalnie mogą zarażać, kierować z powrotem do tych domów opieki. No, ale Cuomo taką decyzję wydaje. Potem zaczynają się problemy po kilku miesiącach, tam już mniej więcej w, chyba w, tak naprawdę w kwietniu Pierwsze pytania się pojawiają. Ilu tak naprawdę pensjonariuszy tych domów opieki, które są pod władzą stanową, poniosło śmierć, czy, czy umarło po prostu na koronawirusa? Think tank, który ma swoją siedzibę w Albanii, czyli tam, gdzie są władze stanowe w stanie Nowy Jork, Empire Center, korzysta z takiego prawa do informacji publicznej, spraw stanowych do informacji publicznej obowiązujących w stanie Nowy Jork i wysyła takie zapytanie do władz stanowych. I już wtedy zaczyna być jakby wiadomo, że jest jakiś problem generalnie z tym raportowaniem tych śmierci z powodu koronawirusa w tych domach opieki. Już wtedy dziennikarze zauważają, że władze stanowe odejmują od tych śmierci w domach opieki śmierć tych pensjonariuszy, którzy zostali przewiezieni do szpitala, bo ich stan się pogorszył i w szpitalu zmarli, więc te statystyki są mocno zaniżone. Natomiast potem zaczyna się cała batalia, która polega na tym, że władze stanowe odmawiają tego, żeby wydać konkretne dane. Potem mamy sytuację, w której prokurator generalny stanu Nowy Jork publikuje swój raport o zgonach w domach opieki, w którym stwierdza, że ich liczba była zaniżona nawet o pięćdziesiąt procent. Ostatecznie sąd nakazuje udzielenie dostępu do dokumentacji dziesiątego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku na podstawie wniosku tego think tanku Empire Group, Empire Center, przepraszam, o którym e, mówiłem. Czyli prawie rok po tej decyzji pierwszej Andrew, gubernatora Andrew Cuomo, Melissa DeRosa przed, na posiedzeniu legislatury stanowej stanu Nowy Jork przyznaje, że przed stanową legislaturą, że otoczenie gubernatora nie udzieliło dostępu do danych Departamentowi Sprawiedliwości, gdy dowiedzieli się, że toczy się śledztwo w tej sprawie. Natomiast jak już od tego spiżowego wizerunku Cuomo powoli odłupywane są konkretne kawałki, to jak to bywa w polityce, rzucają się na niego kolejne e, hieny. Członek legislatury stanowej, Ron Kim, demokrata, powie, mówi C N N, że Cuomo wymagał od niego po występie tej pani, o której mówiłem, czyli Melissy DeRosy, żeby on pomógł mu zatuszować tą sprawę, tak twierdzi ten pan Ron Kim, że gubernator do niego dzwoni i mówi, że jak mu nie pomoże ten, ten, ten przedstawiciel legislatury, no to spotkają go bardzo przykre konsekwencje, wręcz Cuomo ma powiedzieć w tej rozmowie telefonicznej, że go zniszczy. Natomiast pojawiają się także oskarżenia o nie odpowiednie zachowanie na tle seksualnym, molestowanie seksualne. Cuomo, dwie kobiety pod nazwiskiem zgłaszają swoje relacje, byłe współpracownice Cuomo, które stwierdzają między innymi, że Cuomo na przykład jedną z nich pocałował w usta bez jej zgody, lecąc z nią samolotem, zaproponował, żeby zagrali w strip pokera. Inna, ja nie wiem, czy mogę powiedzieć, że to jest zabawne, bo jednak to jest cierpienie tych kobiet i jakaś taka nie, nieprzyjemna dla nich na pewno sytuacja. Natomiast pokazuje też, jak myśli ten, ten, ten człowiek, jeżeli oczywiście to jest prawda, że podobno zaprosił ją do swojego gabinetu, czy w jakiś sposób zorganizował takie spotkanie, znaleźli się sam na sam w jego gabinecie i nagle wyjął pudełko cygar I powiedział, że to są cygara, które dostał w prezencie od Billa Clintona. Oczywiście wszyscy pamiętacie, jaką rolę w aferze z Moniką Lewinsky odegrały cygara. Ta pani też to pamiętała, pomimo tego, że było to prawie dwadzieścia lat temu, a ona była wtedy dzieckiem, no ale, ale ona to pamiętała. No i dla niej to była taka, takie tak zwane, jak mówią Amerykanie, innuendo, czyli taka niedwuznaczna sugestia, do czego zmierza pan em, gubernator Cuomo. Natomiast to wszystko samo w sobie nie byłoby ciekawe, gdyby nie to, jaką rolę mniej więcej od marca dwa tysiące dwudziestego roku, czyli w okolicach tej swojej feralnej decyzji, odegrał Cuomo w mediach. Te regularne wywiady ze swoim bratem, kiedy oni po prostu jednych to zachwycało, że to takie fajne, to takie trochę żarty. Ten pan Chris Cuomo w pewnym momencie na przykład miał wielki taki, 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 taki patyczek do wymazów i tam nim coś wymachiwał, oni z siebie żartowali. Ten pan Chris Cuomo mówił panu Andrew Cuomo, że on jest gruby, czy coś takiego. Jakieś tam takie były między nimi przepychanki. To było bardzo podobno śmieszne. No niektórych to żenowało jednak. Natomiast on jest właściwie przez ten cały czas pompowany jako lider, który pokazuje, jak należy walczyć z koronawirusem. Ba, otrzymuje nagrodę Emmy, czyli nagrodę telewizyjną przeznaczoną zwykle dla dziennikarzy, gwiazd seriali, no generalnie tych, którzy występują w telewizji. Dostaje taką specjalną Founders Award. W filmie specjalnym dziękczynnym dla Andrew Cuomo wypowiadają się wszystkie w ogóle gwiazdy, Nowojorczycy, tacy jak Billy Crystal, Robert De Niro, Spike Lee i tam właściwie cała śmietanka chwali go pod niebiosa. Ciekawe jest, żebyście zrozumieli, jeżeli tego nie obserwowaliście, bo to było bardzo rzeczywiście ciekawe. Artykuł w New Repub- w New Republic, to jest taki lewicowy e, magazyn, How Cuomo Became a Media, e, Media Darling, czyli jak Cuomo został ulubieńcem mediów. Uwaga, ten artykuł jest dwudziestego szóstego marca, czyli dzień po tym, jak Andrew Cuomo podjął decyzję o tym, żeby kierować tych ludzi z powrotem do domów opieki. Lead tego artykułu mówi, gubernator Nowego Jorku został obsadzony w roli antytrumpa i jako lider opozycji demokratycznej. To jest bardzo ważny motyw, to, że był liderem opozycji demokratycznej. Ale zacznijmy. W mediach zaczął pojawiać się konsensus. Stacje newsowe powinny przestać transmitować w całości codzienne briefingi prezydenta, mówię oczywiście o Donaldzie Trumpie, dotyczące koronawirusa, które pełne są niebezpiecznej szarlatanerii. Istnieje bardzo realne niebezpieczeństwo, że transmitując te konferencje prasowe na żywo albo natychmiast publikując i wysyłając w świat jego słowa w mobilnych alertach, aktywnie przyczyniamy się do wprowadzenia naszej publiczności w błąd, napisał Alex Koppelman z C N N w newsletterze stacji Wiarygodne Źródła, cytowany w tym artykule.
Dalej, co, co czytamy w tym artykule New Republic. Na łamach Washington Post Margaret Sullivan argumentowała: te sesje w Białym Domu, pozornie mające dać opinii publicznej kluczowe i prawdziwe informacje na temat tego przerażającego kryzysu, w rzeczywistości służą przeciwnemu celowi. Matt Yglesias z portalu Vox zaapelował, by przerywać wystąpienia, cały czas mówimy o wystąpieniach Trumpa, dla dobra zdrowia publicznego, dziennikarskiej uczciwości i podstawowego zdrowia psychicznego opinii publicznej. Dalej cytuję artykuł New Republic. Nikt natomiast nie sprzeciwia się transmitowaniu przez stacje newsowe briefingów gubernatora Nowego Jorku Andrew Cuomo. Jeśli ktoś stał się ulubieńcem mediów podczas tego kryzysu, jest nim Cuomo. Jak napisał Ben Smith z New York Timesa, gubernator okazał się być urzędnikiem najlepiej dostosowanym do kryzysu koronawirusa. Carl Bernstein powiedział w C N N, że Cuomo zaprezentował prawdziwe cechy przywódcze, takie jak powinien dać Amerykanom prezydent Stanów Zjednoczonych w czasie tego kryzysu, ale których im nie dał. I to jest istotne w tym artykule, podkreślam, z marca dwa tysiące dwudziestego roku. Z końcówki marca dwa tysiące dwudziestego roku. Gdy Joe Biden znajduje się poza grą, to Cuomo odgrywa rolę przeciwieństwa Trumpa podczas kryzysu i jest de facto liderem opozycji. I teraz istota jest tego w tym artykule New Republic, który jest całkiem niezły i fajny, fajnie napisany. Jest taka, że on, oni pokazują, że mediom się podoba to, że w przeciwieństwie do Trumpa, który na przykład lubi zwalać winę na innych, który dyskutuje z tym doktorem Fauci, który mówi, że oni może ci mają rację, może tamci mają rację, wprowadza trochę zamieszania i to z tym można się zgodzić generalnie, że te konferencje Trumpa chyba nie były pod tym względem najlepsze. Ale że na przykład Cuomo był gotowy do przyjęcia odpowiedzialności. Tak? Jest cytowana jego wypowiedź, jest jedna ze słynniejszych podczas tych briefingów. Po tym jak zamknął biznesy tak zwane non-essential, czyli te nie niezbędne, prawda? Jeśli chcecie kogoś winić, to wińcie mnie. Nikt inny nie jest odpowiedzialny za tą, za tę decyzję. E, I to jest bardzo fajne. Jeśli media traktują politykę, i tu dalej cytuję New Republic, jeśli media traktują politykę jako lekcję etykiety, Cuomo jest ich ulubionym uczniem. Prawie uniwersalne pochwały dla Cuomo należy odbierać jako grożenie palcem prezydentowi, bądź bardziej jak Andrew. Media skupiają się przede wszystkim na przestępstwach Trumpa przeciwko estetyce rządzenia i abstrakcyjnym zasadom bycia liderem, o którym, o których każdy prezenter newsów w końcu napisze książkę. I moim zdaniem to jest najbardziej genialne zdanie z tego artykułu, który może mi się podoba za bardzo, bo to jednak lewackie medium, że oni pokazują przede wszystkim to, że media ceniły Cuomo, bo on mówił to, co by chciały, żeby media, żeby lider mówił, bo takie są ich wymagania wobec lidera, prawda? To znaczy oni by chcieli, żeby lider się zachowywał tak. Trump oczywiście się nie zachowywał tak, jak media chciały, co więcej, nienawidził tych mediów, albo no, może nienawidził to jest złe słowo, ale przynajmniej toczył z nimi taką grę, że szydził z nich i robił sobie z nich em, żarty. Natomiast no, paradoks całej tej sytuacji, jak mamy to, te wszystkie pochwały z tym, jak to wyglądało naprawdę, to rzeczywiście mamy podobną sytuację jak z Rafałem Trzaskowskim. Ja napisałem, że to jest polski Trzaskowski, ale tylko w pewnym sensie, to znaczy, że on jest naszym prezydentem marzeń. Gdyby Andrew Cuomo był naszym liderem, o ile lepiej Ameryka by wyglądała. Gdyby Rafał Trzaskowski był naszym prezydentem, nie musielibyśmy się wreszcie wstydzić za Polskę. Tylko że potem nagle tak jakby trochę ludzie otrzeźwieją, prawda? I mówią, halo, ale przecież on jest prezydentem. Może nie Polski, ale Warszawy. I tu mamy taką awarię, taką awarię, taką. Podobnie jest z Cuomo, prawda? Tu jest jeszcze ewidentniejszy ten przykład. No, biorę na siebie odpowiedzialność. Jeżeli chcecie kogoś winić, to wińcie mnie. Ale gdy trzeba wziąć prawdziwą odpowiedzialność za tą decyzję, gdy trzeba stawi- stanąć w prawdzie i powiedzieć, rzeczywiście więcej u nas ludzi umarło w tych domach opieki, bo pod, po, popełniliśmy błąd, to nagle jest ukrywanie danych, nagle jest nieodbieranie telefonów i nagle wszyscy po prostu milkną, prawda? Nikt nic nie wie. I to jest ten dziwny, toksyczny układ między mediami a demokratycznymi politykami i politykami opozycji w Polsce, myślę, to też ich dotyczy, w której to media mówią tak, polityk to powinien być taki i śmaki. Takie mamy oczekiwania od polityków. I potem ci politycy dokładnie robią to, co chcą media i media się zachowują, wiecie, jak ta żona, która wysyła mężowi link dokładnie na stronę, co ma jej kupić z rozpiską, jakie, jakie ma rozmiary tych butów czy tam sweterków. On jej to kupuje, a ona na gwiazdkę uznaje, o Boże, jaki jesteś inteligentny, że przewidziałeś, co ja, o czym ja marzę. No i też oczywiście ciekawy jest bardzo przypadek pana Chrisa Cuomo, czyli no tego człowieka, bo to, co cechuje dziennikarzy z C N N, podobnie jak dziennikarzy T V N, to niekoniecznie, że oni są bardzo stronniczy. Ja myślę, że dziennikarze prawicowi bywają bardziej stronniczy niż dziennikarze C N N czy dziennikarze T V N. Natomiast to, co ich różni, to to, jaką bufonadę oni budują wokół swojej dziennikarskiej niezależności i bezstronności, prawda? Że oni są tak niesłychanie, prawda dla nas jest najważniejsza, my przedstawiamy wam tylko fakty, tutaj jest prawdziwe źródło informacji do tego stopnia, że są w stanie, tak uważają siebie za tak bezstronnych, że są w stanie być także recenzentami na przykład mediów prawicowych i powiedzieć, że te media to są media do, służące do dezinformacji, a nasze media to są media służące do informacji, prawda? No i pytanie jest takie tylko, jaka cała wasza kampania, w której pompowaliście Andrew Cuomo, co miała wspólnego z informacją, prawda? Co on takiego wspaniałego zrobił? Bo wygląda na to, że tak oceniając to w miarę obiektywnie, był średnim gubernatorem na tle innych gubernatorów. Byli gubernatorzy, którzy sobie z pewnymi rzeczami poradzili lepiej, na przykład Ron DeSantis na Florydzie, i byli gubernatorzy, którzy sobie poradzili z gorzej, czyli on był takim średniakiem, podobnie pewnie jak średnim prezydentem Warszawy jest Rafał Trzaskowski, ale zrobiono z niego po prostu mesjasza, tak? Natomiast z panem Chrisem Cuomo jest jeszcze taka sprawa, że on miał zakaz, znaczy taki zakaz, no taką dyrektywę etykietową, etyki dziennikarskiej, yy, przeprowadzania wywiadów z swoim bratem. I zmieniono, zniesiono ten zakaz na czasy pandemii. I wtedy zaczęła się ta cała szopka wzajemnych wywiadów, jak oni sobie docinali. Jeden siedział w domu, bo też miał koronawirusa, więc to było takie super. Natomiast yy, po tym, jak zaczęły wychodzić te wszystkie rzeczy, to nagle C N N z powrotem wprowadziło ten zakaz, że teraz Andrew Cuomo nie może, Chris Cuomo, czyli dziennikarz C N N, nie może się zajmować swoim bratem, czyli gubernatorem stanu Nowy Jork. Co oczywiście można powiedzieć, ale go ukarali. Tylko w istocie to było wyciągnięcie pomocnej dłoni do Chrisa Cuomo, bo rzeczywiście on nie może się, nie musi się teraz kompromitować i konfrontować przede wszystkim z tym, co sam wytworzył, z medialną, z tym medialnym Gollumem, którego sam stworzył, polityka wspaniałego, najlepszego i tak dalej lidera, który okazał się być po prostu nieudacznikiem, a przynajmniej w pewnej kluczowej kwestii zachowu-, zachowując się nieetycznie i bardzo niekompetentnie. No i ostatnia rzecz, być może nawet najważniejsza w tym wszystkim. Jakiej manipulacji tu się do-, do-, dopuszczono, tak? Bo podobnie jak w sprawie Huntera Bidena, o której nagle teraz i o chińskich związkach, prawda, i o wpływach chińskich w Ameryce, nagle informują C N N już po tym, jak Joe Biden już na pewno będzie prezydentem, to podobnie o sprawie Andrew Cuomo informują media po tym, jak Joe Biden już jest prezydentem, już tak naprawdę rozsiadł się w Białym Domu. Andrew Cuomo nie startował oczywiście w tych wyborach. Natomiast pamiętajmy, że jednym z głównych wektorów, wokół e, którego budowano, e, budowano sprzeciw wokół Trumpa, była taka narracja, która mówiła, no dobra, Trump jakoś przetrwał na tym stołku, jest, jest prawda, tym, tym orangutanem, który pije dwanaście dietetycznych kol dziennie i zjada pięćdziesiąt hamburgerów z McDonalda, ale nagle przyszedł prawdziwy kryzys. I teraz potrzebujemy u steru prawdziwego lidera, prawdziwego męża stanu i okazuje się, że Donald Trump nie jest w stanie sobie poradzić. A kto sobie jest w stanie poradzić? Andrew Cuomo. A kim jest Andrew Cuomo? No właściwie takim Joe Bidenem, tylko w innej wersji, prawda? Gdyby Joe Biden był prezydentem i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I nagle się okazuje, że znowu te informacje, o które starano się bardzo długo w tych mediach mainstreamowych, właściwie się nie pojawiały na temat tego, co się dzieje w tych domach opieki w stanie Nowy Jork. I to jest oczywiście bardzo ciekawe. Dobrze, moi drodzy, dziękuję wam za dzisiejszy odcinek. Do zobaczenia wkrótce.